Dzień dobry. Dzisiaj zupełnie bez makijażu. Tak. Okulary są najszybszym makijażem na świecie. Nie będę ich zakładał obecnie, dlatego że jest przed 7 rano, jest szarówka. Jest dosyć chłodny poranek. Ciemny, <laughs> ciemny, pochmurny. Założenie okularów by było jakimś tam przejawem głupoty po prostu, przecież nic bym w nich nie widział, żeby ładnie wyglądać, a czy jak ja wyglądam, no to ważne, że czysto i schludnie, w miarę przyzwoicie. Nie nagrywałem filmu z drogi od piątku. Dzisiaj już mamy środę. Jak mnie to wzięło, dlatego sobie to nie miałem. Chciałem ten tydzień sobie odpuścić, tam w sobotę iść, nagrać vloga politycznego z lasu. Ale nie wiem, czy będzie polityczny, czy będzie o diable. No, obiecałem kilka osobom vloga o diable. To jest cięższy temat niż można sobie wyobrazić.
Zapraszamy do reklamy. Kleo, a co się dzieje z okazji 19 urodzin w Media Expert?
A przejście dla pieszych. Tu jest takie przejście dla pieszych dosyć specyficzne,
No to świętujmy, świętujmy szybciutko.
ponieważ ono jest połączone z przystankiem.
Jeszcze tylko 2 dni przecen na urodziny w Media Expert.
I ludzie stoją na przystanku i nigdy nie wiesz, czy chcą przejść, czy stoją na tym przystanku autobusowym.
Na przykład laptop gamingowy Dell, grafika RTX teraz taniej o 500 zł i tylko dziś wodoodporna opaska sportowa Xiaomi za jedyne 79 zł.
Wiadomo, według obecnych przepisów pieszy ma pierwszeństwo na przejściu dla pieszych. Owszem, przecież można powiedzieć, że zawsze miał, ale teraz ta ustawa sprawiła,
W życiu ważne są wyniki. Chcesz więc osiągnąć dobre wyniki w pracy. Dbasz o wyniki w nauce swoich dzieci. Śledzisz wyniki sportowych rozgrywek.
że ludzie usłyszeli w telewizji, w mediach głównego nurtu, że mają pierwszeństwo na drodze.
A jak jest z wynikami twojego zdrowia? Choroby nie czekają, aż będziesz miał czas. A ty nie czekaj z badaniami.
No więc wychodzą, tłumaczą na przejściu.
Ich wyniki mogą zadecydować o twoim życiu.
Samochód nie zatrzyma się
Skorzystaj z bezpłatnego rządowego programu Profilaktyka 40+ dla milionów Polaków.
w miejscu. Nawet jeżeli jedzie te ustawowe 50 km na godzinę w mieście, potrzebuje kilku metrów.
Badaj się i bądź zdrów. Sprawdź na www.gov.pl/profilaktyka.
Ja wczoraj miałem taką sytuację, że jadąc z centrum Katowic zostałem oślepiony przez słońce.
Zdrowo się odżywiam, staram się i oczywiście stosuję Ascorvitę Max.
Wiedziałem, że w tym miejscu jest przejście. Nie zatrzymałem się dlatego, że po prostu widziałem kogoś na przejściu.
Dlaczego? To proste. Ascorvita Max wspomaga odporność.
Zatrzymałem się instynktownie. Czy była to siła tajemna?
Ascorvita Max to suplement diety zawierający najwyższą dopuszczalną ilość Witaminy C o wydłużonym uwalnianiu, a do tego wysoką ilość cynku i witaminy D.
Być może, bo na przejściu akurat,
Takie połączenie to trio dla odporności.
może to dziwnie zabrzmi, ale wtargnęli staruszkowie, którzy nawet się nie rozglądając, bo w mediach mówili, że
Zdrovit.
Pomagał w walce o wolność i niepodległość naszego narodu.
mają pierwszeństwo. Ludzie, no to jeszcze pół biedy, że na przejściu dla pieszych, bo
Prezes Narodowego Banku Polskiego zapowiada dalsze powiększanie zasobów złota, które są wysokie i wynoszą ponad 228 ton.
ludzie wchodzą na drogę. No i ja pytam się takiego jednego delikwenta, w sumie sąsiada, który 2 kilometry wcześniej wszedł mi pod auto.
Sztaby złota w skarbcach NBP wzmacniają wiarygodność i gwarantują bezpieczeństwo finansowe Polski i Polaków. Narodowy Bank Polski.
Ja pod blokiem go się pytam, stary, weszłeś mi pod auto na drodze.
Dbamy o wartość polskiego pieniądza. Do zimnych porą twarz malucha stał się suchy.
A on mi mówi, a to jest facet powiedzmy przed 60.
Aromactive, pomysł taty, skład i zapach ma bogaty. Moc plasterka nosa ratuje i spokojna noc triumfuje.
Czyli powinien trochę rozumku mieć.
Aromactive zmniejsza trosk
No i on mi mówi, że w telewizji mówili, że on ma pierwszeństwo na drodze.
Dostępny w aptekach. Dziś
Pieszy ma pierwszeństwo na drodze.
Naturalna, wyciskana, soki owocowe.
Tak w telewizji mówili.
Brawo! Ja od siebie tylko dodam 5 sokich polskich jabłek, jak nasze dziewczyny.
To ja go się pytam, człowieku, a to co, jak będziesz przechodził autostradę, no to też będziesz liczył, że samochody jadące 200 km na godzinę zatrzymają się. A on mówił nie.
Program Trzeci Polskiego Radia, mamy środę, 13.
Autostrady pod to nie podlegają, bo są ogrodzone.
Witam, Tomasz Sawicki przedstawia Krzysztof Zalewski.
A w serwisie o rozprężającej się czwartej fali pandemii, ważnym zwycięstwie polskich piłkarzy w Albanii w trzecim etapie konkursu Chopinowskiego.
No nie wiem, to już jest wymyślanie własnych praw. Ludzie coś tam usłyszą w telewizji, dodają swoje i mamy takie oto efekty.
Pandemii choć zastępującej zakażeń koronawirusem od połowy maja. Resort zdrowia potwierdził wczoraj 2103 osób szpitali, 200 osób z COVID-19.
Zresztą z tego co kojarzę, w Stanach Zjednoczonych jest podobna sytuacja. Tam autostrady są ogrodzone dlatego, że w zasadzie nie ma czegoś takiego jak prawo jazdy dla
Rzecznik Ministerstwa Zdrowia Wojciech Anusiewicz mówi, że w skali kraju 34% łóżek.
Na Lubelszczyźnie 161%, a w województwie podlaskim 54%.
pieszego, więc pieszy, jak kojarzę w Ameryce, no to wszystkie te sytuacje, no, które Państwo w filmach, programach jakichś tam widzimy, no to tam ludzie no, normalnie wchodzą pod kółka samochodów, bo w sumie
Dla porównania, jeszcze miesiąc temu w tych województwach mieliśmy po 50 hospitalizacji. Dziś na Lubelszczyźnie mamy 460 hospitalizacji, w województwie podlaskim 320 hospitalizacji, z czego w przeważającej mierze są to osoby niezaszczepione, a pod respiratorami to praktycznie 99% osób są osoby niezaszczepione.
to chyba nie jest zabronione tam. Nie wiem, ale już od tematy drogowe, tematy poboczne, tematy sił tajemnych, właśnie, nie mów właśnie, ale dobrze.
Raport w sprawie pandemii przygotowani się do przygotowali specjaliści z zakresu medycyny zdrowia i ekonomii.
Wczoraj wracając z Katowic
Wszystko po to, żeby, jak mówi profesor
odczułem, to znaczy podwójne, to właśnie na terenie Katowic, że tam zatrzymałem się instynktownie przed przejściem dla pieszych, nie przejechałem pary staruszków.
przekazać administracji publicznej jak najbardziej wiarygodne informacje, czy największe pandemii i tego, jak ustrzec się przed
Dodałem, byłem oślepiony przez słońce. Nie miałem założonych okularów przeciwsłonecznych i w tym momencie, jak na tym odcinku drogi, gdzie jechałem, konkretnie to była ulica Sokolska. Tam są takie charakterystyczne przejścia między kamienicami, promień słońca zupełnie mnie oślepił.
Dokonanie takiej
Jadąc dalej, wyjeżdżając z Katowic, jadąc do Sosnowca,
Najważniejszych instytucji rządu
zjechałem na tak zwanym drugim zjeździe, czyli zjeździe na dzielnicę Pogoń.
które są odpowiedzialne za Piłkarska reprezentacja Polski wygrała finalnie z Albanią 1-0 w meczu eliminacji Mistrzostw Świata.
I tu właśnie w tym momencie odczułem działanie siły tajemnej.
Pokonali po 3 punktów w 77 minucie
Po prostu poczułem się w tym momencie jak u siebie. Ja nie mieszkam w tej części Sosnowca, ja mieszkam zupełnie po drugiej stronie, na Zagórzu, a nawet trochę dalej, bo na tak zwanym Starym Zagórzu.
Przewagę piłkarzy niespotykanymi Bramkarz Wojciech Szczęsny cieszył się ze zdobycia 3 punktów
Te działanie siły tajemnej było po prostu takim uczuciem właśnie, że jestem u siebie. Działanie tej siły odczułem wiele, wiele lat temu, kiedy wracając z zagranicy,
W tabeli prowadzi Anglia z przewagą 3 punktów.
to znaczy ja to odczułem wielokrotnie, wielokrotnie, nawet wracając tylko z Czech, nawet będąc na Śnieżce, gdzie mamy po prostu granicę polsko-czeską, po stronie polskiej już można odczuć takie pewne rozmodlenie, taki pewny mistycyzm,
Rzecznik ogłosił opinię dotyczącą przepisów uzależniających kwestie związane z praworządnością, które zaskarżyła Polska i Węgry.
który można
Rozprawa dotycząca przepisów potwierdziła nasze zastrzeżenia informacją
w kościele też go podczas mszy, ale nie tylko, ja to odczuwam w starych kościołach, w nowych trochę mniej.
Pytania, które padały szereg wątpliwości.
No i to działanie siły tajemnej, akurat była następna kwestia, że wczoraj zjechałem i po prostu na terenie Zagłębia Dąbrowskiego poczułem to, że jestem u siebie, a teraz wykonuję niebezpieczne manewry, ale dzisiaj jestem w pracy. Pozdrawiam panią Marzenkę. Dzisiaj w pracy jestem z panią Marzenką i nie chciałbym się spóźnić, bo kobiecina kupuje mi w ostatnim czasie bułeczki do kawy.
W opinii rzecznika będzie wskazówka tygodnia orzeczenia. Zarzut spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym usłyszał mężczyzna zatrzymany został z tragicznym wypadkiem, do którego doszło w niedzielę w centrum Gorzowa.
Dobre bułeczki, takie mało słodkie, bo wiadomo, cukier zabija, ale niestety, niestety znowu korek.
Zginął w wyniku czteroletni sprawca uciekł z miejsca wypadku.
Znowu korek, o i znowu korek.
Mężczyzna przyznał się do winy. Rzecznik gorzowskiej prokuratury Przyznał się do popełnienia zarzucanego czynu i
Kiedy to się skończy, czy w ogóle? Wyłączę może radio, bo nie mam ochoty słuchać wiadomości. Żyję w takim swoim kokonie bezpieczeństwa. No i dalej o tych siłach tajemnych, że wracając z zagranicy czujemy takie, no to może nie na lotnisku, bo te lotniska to są przesiąknięte całym światem, ale na przykład wracając z Niemiec, z Berlina do Szczecina, pociągiem, tam jest jedna, to znaczy dosyć długo ten pociąg jedzie, no ale kiedy przekraczamy już polską stronę, kiedy pociąg toczy się na Szczecin Główny, czujemy to rozmodlenie. Ja to swego czasu nawet doświadczyłem, to znaczy nie doświadczyłem, rozmawiałem jeszcze będąc w latach 80. z Niemcami, starymi już Niemcami w ten czas, którzy obrządku protestanckiego, którzy opuścili dzisiejsze Szczecińskie i okolice. I oni też to potwierdzili, że gdy byli dziećmi, to w ogóle każdy Niemiec potwierdza, że jeżeli wejść do kościoła protestanckiego, tam nie czuć tej siły, nie czuć, no nie chcę mówić Boga, a to za wielkie słowo, bo akurat w przeciwieństwie do wielu wiem, co to oznacza Bóg i nawet w tym momencie ta moja wizja, formułka Boga, no to by podważyła boskość po prostu Boga biblijnego, który tam wiadomo, no to przylatuje jakimś statkiem kosmicznym, poci się, wymaga głupot ofiar, a nie jest nic w stanie stworzyć. A niby coś tam stworzył, ale chyba o zupełnie innego osobnika chodzi. Ale powracając do tych tutaj przyziemnych sił tajemnych, po prostu to czujemy, kiedy właśnie nie tylko my, Polacy, ale też Niemcy czują, że kiedy wjeżdżają do Polski, dawne protestanckie kościoły teraz promieniują. Promieniują, chociaż one nie są tak pełne, jak były kiedyś. Ludzie coraz mniej uczęszczają. No i dobrze, bo zostają tylko ci, którzy nie na modłę, nie na... Po prostu ci, którzy tego potrzebują. Właśnie te siły tajemne. Wczoraj, tak jak powracając, my w dzielnicy Pogoń spotkałem się z osobnikiem. Pozdrawiam pana Radka, który mieszka w domu wybudowanym przez jego dziadków czy nawet pradziadków. On mieszka w tym domu od dziecka. On nie jest w stanie się z tego domu wyprowadzić. Miał tam ofertę sprzedaży, za który wykupił mieszkanie w innej dzielnicy Sosnowca, nawet w centrum, no to paradoks. Ale nie jest. I to jest właśnie ta siła tajemna. Podobna siła tajemna trzyma mnie tu w Zagłębiu Dąbrowskim, a właśnie teraz już jestem na terenie Katowic. Nie, nic nie odczułem, po prostu jadę do pracy autem w korku. Nie ma żadnego na razie mistycyzmu. A nie, bo może dlatego, że jeszcze nie jestem na terenie Katowic. Będę za raz, dwa, trzy, O, już jestem na terenie Katowic. <laughs> Nie, no to nic oczywiście nie trzeba. Diabeł nie przyszedł w tym momencie, ani anioł. Ale rozchodzi się, że to... Ja pochodzę z Zagłębia Dąbrowskiego i miałem wielokrotnie możliwość wyprowadzić się z tego kraju. Uciec z Polski w ogóle do Anglii, do Stanów Zjednoczonych, do Kanady, a nawet miałem propozycję do Australii i to rzeczową, tylko się przestraszyłem, bo tam czekała mnie ciężka praca. <laughs> Ciężka praca na kopalni australijskiej. A ja nie lubię ciężkiej pracy. To nie chodzi o to, że nie lubię pracy, po prostu pomajsterkować paradoksalnie lubię. Nawet pościnać drzewa, coś, no, hobby. Ale praca na australijskiej kopalni, to nie dla mnie. W dodatku zasycha mi teraz w gardle. Przyznaję się, nie na butelkę z wodą jak zwykle mam daleko, nie tu pod ręką. No i jeszcze dokończę tych sił, temat tych sił tajemnych. Po prostu te siły tajemne to są... W moim przypadku myślę, że to są groby moich przodków tu w Zagłębiu Dąbrowskim. Ja praktycznie na każdym cmentarzu w centrum Sosnowca, na starym cmentarzu w Sosnowcu, w Dąbrowie Górniczej czy w Będzinie mam kogoś bliższego czy dalszego. Jak gdzieś o każdym jakiś tam miejscu na terenie Zagłębia Dąbrowskiego, jako już od dziecka słyszałem opowieść Małpi Gaj w Dąbrowie Górniczej, miejsce, gdzie strzelano podczas II wojny światowej do mojego dziadka. No nie chcę mówić, że to strzelali nie Ślązacy z Katowic, bo taka była prawda. To Ślązacy, Volksdeutsche. Kurde, taka była prawda po prostu historyczna. Facet pracował na kolei zakładowej ówczesnej huty. Ta huta graniczy z tym parkiem, no i jak to było dokładnie, czy szedł, chciał sobie no na pewno skrócić drogę i przeskoczył przez murek. Albo naprawiali ten murek, już nie pamiętam. Nie wiem dokładnie, po prostu pijani żołnierze Wehrmachtu, którzy patrolowali ten teren, bo to było lato. I to lato nad ranem, jeszcze godzina policyjna, było widno, otworzyli ogień.
Zaczęli strzelać. No, oczami wyobraźni widziałem, jak dziadek ucieka na teren tej huty. Z terenu tej huty wyłania się prawdziwy Niemiec, który tam, no, prawdziwy Niemiec to chyba było nawet, nie pamiętam imienia, nazwiska, miejscowość pamiętam, Mönchengladbach. To znaczy podzielona była, bo z Mönchengladbach pochodził znany oficer rządu niemieckiego w tym czasie, w okresie II światowej. I on podzielił Mönchengladbach na Mönchen i na Gladbach, ale to ten facet był akurat prawdziwy Niemiec. Po niemiecku oczywiście wołał do Volksdeutschów, żeby przestali strzelać, bo to jest pracownik, tutaj jesteśmy w pracy. Strzelali również do niego, za to skończyli na froncie potem wschodnim. Jedna z wielu historii. Po prostu korzenie. Te korzenie trzymają mnie tutaj w tym Zagłębiu Dąbrowskim do tego stopnia, że mając na przykład możliwość przeprowadzenia się nad morze do Gdańska, gdzie przebywam trochę, gdzie lubię być nad tym morzem, ja nie jestem w stanie, po prostu tu, no może nie tu, bo tu już są Katowice, tutaj mogę przyjeżdżać do pracy. Nie byłem w stanie na przykład przeprowadzić się bliżej. Ja dojeżdżam godzinę do pracy, w tamtym tygodniu pobiłem rekord, 2 godziny dojeżdżałem i ja nie jestem w stanie przeprowadzić się na Śląsk. Nie jestem. Nie to, że finansowo, finansowo jestem, tylko że mentalnie po prostu moje korzenie są w Zagłębiu Dąbrowskim. Nie tylko w Sosnowcu, nie tylko w Dąbrowie, ale też w Będzinie. Moi przodkowie robili interesy z żydowską częścią miasta przed II wojną światową. Jak na tym wyszli? No wszyscy wyszli tak, że wiadomo. Jednych pozabijali, a drugim po II wojnie światowej komunistyczny rząd odebrał majątki. No i wspaniale. To był sarkazm oczywiście. Ja już jestem w tunelu. Oczywiście nie wytłumaczyłem dokładnie tematu sił tajemnych, tych naszych korzeni, duchów, przodków. Z katowickiego tunelu. A dzisiaj mówię Państwu do widzenia. Do następnego.